No i teraz przychodzi nam zaprosić faworyta gospodarzy. Zapraszam Mateusza Polskiego, przedstawiciela klubu bokserskiego Karlino, utytułowanego olimpijczyka, który jak burza przechodzi tutaj kolejne etapy w karierze zawodowej. Witam serdecznie. Oczywiście rozmawiamy sobie tutaj wszystko ładnie o sporcie, rozmawiamy tutaj o pięściarzach, rozmawiamy o walkach, o wyzwaniach, o sponsorach, o innych rzeczach, a tak naprawdę wszyscy chcielibyśmy usłyszeć, co ma do powiedzenia prezydent miasta Karlino.
Tylko burmistrz. <laughs> Chociaż funkcja ta sama, czy to jest wójt, burmistrz, czy prezydent, nie ma znaczenia. Ja się bardzo cieszę, że po raz pierwszy w historii naszego miasta będzie zorganizowana gala boksu zawodowego tym razem, bo mieliśmy okazję organizować Mistrzostwa Polski, zarówno kobiet, seniorek, jak i seniorów. I myślę, że te imprezy pokazały, że jesteśmy w stanie podołać organizacji tego typu, tego typu wydarzeń. Mamy bardzo nowoczesny, chciałem powiedzieć też może bardzo drogi obiekt, ale to oczywiście lekki, lekki żart, jeżeli chodzi o drogi. Natomiast jest obiekt, który myślę nie powstydziłoby się miasto o wiele większe od naszego, a przypomnę, że gmina Karlino liczy niespełna dziewięć tysięcy mieszkańców, natomiast miasta kilkudziesięciotysięczne tego typu obiektów nie mają. Mam nadzieję, że nasi zawodnicy, a jest ich trzech, pokażą wszystko, na co ich stać. Oczywiście trzymamy za nich kciuki i liczę, że po prostu swoje walki wygrają. Daj Boże przed czasem. Tak patrzę na Mateusza. Na Radka.
Od razu tutaj czuć. Od razu tutaj czuć taką pasję do boksu, jednak to Karlino tutaj tym boksem stoi, to widać właśnie dlaczego tak jest. Naprawdę gromkie brawa dla pana burmistrza za taką wspaniałą sportową postawę. Panie burmistrzu, no wspomniał pan, że były tutaj wcześniej organizowane imprezy nawet rangi Mistrzostwa Polski i one były tak naprawdę zawsze dobrze zorganizowane. Każdy mile je wspomina. Też słyszałem na temat tych imprez dużo dobrego. Teraz boks zawodowy. Niech pan burmistrz powie, czego pan oczekuje, no oprócz oczywiście pełnej hali. Jakie jest takie, powiedzmy, kryterium, które pan w boksie widzi dla siebie jako fan tej dyscypliny?
Ja generalnie lubię i uwielbiam sport. Sam kiedyś biegałem długie i średnie dystanse, czyli lekkoatletyka, ale staramy się wspierać od wielu już lat każdą aktywność sportową w naszej gminie. Czy to jest boks, czy to są zapasy. No, zawsze, wszędzie, w każdej gminie chyba najbardziej powszechnym sportem jest piłka nożna, ale to są te trzy dyscypliny, na które też dajemy najwięcej środków. A jeżeli chodzi o zapasy, a szczególnie jeżeli chodzi o boks, no to tutaj jesteśmy znani na arenie nie tylko polskiej, ale i, i światowej. Więc oprócz tego, że e, przyciągniemy kibiców, mam nadzieję, że ta hala będzie zapełniona, to myślę też jest taka dobra okazja do promocji tej dyscypliny sportu wśród naszych dzieci i młodzieży i na tym nam, nam, nam najbardziej zależy. Zawsze jak zaczynaliśmy pewną drogę tutaj, czy to chodziło o boks, czy o zapasy, zawsze powtarzałem, że nie jest głównym celem osiągnięcie sukcesu sportowego w naszej działalności. Mówię od strony samorządu i, i, i takiej społecznej. A tym głównym, być może najważniejszym celem jest wychowanie. Wychowanie po prostu młodzieży, żeby oni nawet w takim małym miasteczku mogli osiągnąć najwyższe cele, takie jak medale Mistrzostw Europy czy, czy Mistrzostw Polski, no i zwycięstwa tutaj w tym przypadku w walkach zawodowych. I, i, i te, tego doświadczamy, tak? To się, to się dzieje, to jest doskonała okazja do promowania i, i sportu jako takiego, ale też do promowania naszej gminy.
No to wychowanie, o którym pan wspomniał, jest właśnie bardzo ważne. No mamy w tej chwili taki, powiedzmy, zalew tych pseudo jakichś gal, pseudosportowców, pseudo różnych rzeczy. Tutaj to wsparcie dla prawdziwej dyscypliny, jaką bez wątpienia jest boks zawodowy. Razem tutaj w duecie z prezesem klubu Karlino z Hakobem, którego też proszę tutaj, żeby się wypowiedział na temat tej gali, na temat swoich oczekiwań, na temat w ogóle wydarzenia.
Dzień dobry, witam wszystkich. <clears throat> Jeżeli chodzi o, o galę, to, to, no to co, to jest, jest ta gala, będzie, odbywa się w końcu, bo, bo jakby bardzo osobiście chciałem, żeby się odbyła taka gala u nas, dlatego że chłopaki mają przeszłość w boksie olimpijskim i teraz mają następny etap w życiu sportowym, tak, boksują zawodowo i dlaczego mieliby nie boksować u siebie, u siebie, więc tutaj z, <clears throat> z Krystianem udało nam się doprowadzić do tego, oczywiście dzięki uprzejmości i wsparciu pana burmistrza i sponsorów, tak, i tutaj naszego partnera głównego, strategicznego Marcina Kozaka, który siedzi tu obok mnie, jest właścicielem Imperiala, tutaj gdzie się znajdujemy. Dzięki nim to się odbywa i bardzo się cieszę.
No i co jeszcze? Oczekiwania. Oczekiwania na pewno przede wszystkim jako trener jak najlepsze walki, żeby były, żeby był wykonany plan w stu procentach, jaki sobie założyliśmy.
Czyli można powiedzieć, że plan w stu procentach to jest wygranie wszystkich walk przez trenera. Jaki może być inny?
Nie, niekoniecznie, <laughs> nie, nie sama wygrana, oczywiście wygrana, ale e, wygrana też musi być taka, którą my sobie jakby wymarzyliśmy, tak? Nad e, styl, sposób boksowania i tak dalej. Z każdego treningu wyciągają jak, jak najwięcej. Bardzo dobrze mi się z nimi pracuje i chciałbym, żeby to pokazali w ringu.
No pan burmistrz tutaj złożył wyraźne zamówienie. Walki przed czasem mają się skończyć.
Postaramy się.
To dobrze, tutaj przejdźmy tutaj do e, gwiazdy klubu Karlino, pięściarza olimpijskiego Mateusza Polskiego, który zmierzy się z groźnym zawodnikiem, który tu, powiem ci, przysłał wczoraj do mnie taką wiadomość. E, nie za specjalnie rozumiem jego język, ale usłyszałem kill you. Przyjedzie tutaj cię zabić, co ty na to?
Witam serdecznie. No już to nieraz słyszałem od y, różnych przeciwników, a co na koniec wyszło, no to sami dobrze wiemy. Yy, no to pewnie taka gra z jego strony i tyle.
Myślę, że to jest tylko gra. Słuchaj, no ja słyszałem, że on tutaj nawet stawia na szali jakiś swój pas miejscowy i jest pewny zwycięstwa z tobą.
No i co z tego?
No, no, jest pewny.
Ja też jestem pewny.
Ty też jesteś pewny?
A ja jestem bardzo pewny i zawsze wychodzę do ringu pewny siebie. No i w ringu zobaczymy, no. Ring zweryfikuje.
Obejrzałeś, rozumiem, jakieś walki swojego rywala, wiesz mniej więcej, jak się przygotować. Co możesz na jego temat powiedzieć?
Wiesz co, ja zazwyczaj nie oglądam walkę rywali. Włączę sobie tylko początek, jakiś tam koniec, trzy cztery minuty i tyle mi wystarczy, już wiem, jak przeciwnik się rusza. Wystarczy mi wiedzieć, czy on jest mańkutem, czy w normalnej pozycji boksuje, czy idzie do przodu, czy jest wysoki, czy niski. No i tyle. Ja tutaj już plan ustala mój trener i ja się dostosowuję do, do niego.
To wychodzi z założenia, że ta walka i tak za długo nie będzie trwała, więc nie ma sensu jej za bardzo oglądać, tak? Mówisz, że dwie minuty wystarczą, żeby ją do minuty skrócić, tak?
Nie, nie, ja tego nie powiedziałem. Ja y, zawsze mam z szacunkiem wychodzę do przeciwnika, ale wychodzę po to, żeby wygrać, żeby wygrać jak najszybciej. No i, i pewnie taki będzie plan. No na pewno łatwo nie będzie, nie? Spodziewam się tego i spodziewam się mocnego pojedynku. No i też ciężko trenuję po to.
Śmiało można powiedzieć, że nie byłoby chyba klubu karlińskiego bez wsparcia tutaj właściciela obiektu, w którym się znajdujemy, pana Kozaka, którego jeszcze raz chciałem przywitać tutaj serdecznie. Jest wielkim pasjonatem sportu, jak zdążyłem się zorientować, bo interesuje się też koszykówką, tak różnymi sportami, począwszy od tenisa, siatkówki. Chciałbym w tej chwili oddać głos. Co pan na temat tego, tego przedsięwzięcia myśli, na temat boksu zawodowego w ogóle?
Witam serdecznie. Moja tutaj obecność w tym evencie no jest taka, to, to jest mój debiut, można powiedzieć, a tak naprawdę wynika właśnie z pasji do sportu, która była zawsze. I tutaj trener razem z, z chłopakami kiedyś do mnie przyjechali na rozmowę z uwagi na to, że w sprawie wsparcia, z uwagi na to, jaką mamy tutaj infrastrukturę w obiekcie i taką, taką ważną rzeczą, szczególnie w przygotowaniach i, i cyklu treningowym bokserów, ale nie tylko, jest na przykład komora hiperbaryczna, którą posiadamy i tak w zasadzie się od tego zaczęło. Zawodnicy podnoszą swoją wydolność, korzystając z takiego urządzenia, szybciej się regenerują. No i tak nasza przygoda wspólna się zaczęła od tak naprawdę udostępnienia naszej tutaj infrastruktury. Zawsze stawialiśmy na aktywny wypoczynek, obiekt jest tak przygotowany. No i później gdzieś ta wspólna sympatia i, i muszę powiedzieć, że jak się zapoznałem tutaj z historią Mateusza i, i Radka i, i w ogóle jak tak z boku się przyjrzałem, jak klub funkcjonuje, no to bardzo mnie to zainteresowało i uznałem, że warto wspierać takich ludzi, takich sportowców, którzy mają pasję, którzy mają jasno postawione cele, a do tego jeszcze tutaj burmistrz, pan Waldek Miśko, z którym też się gdzieś tam kiedyś już przy okazji jakichś innych wydarzeń sportowych, piłkarskich dla dzieci mieliśmy okazję współpracować i znam obiekt w Karlinie. No i myślę, jestem przekonany, że połączenie tutaj naszych wspólnych sił, czyli dobrego poziomu sportowego, jasno postawionych celów, przyjaznej gminy, która no nie bez kozery ma w swojej nazwie i, i promuje się jako gmina z energią i tutaj ten klub bokserski się doskonale w to wpisuje i nasze tutaj skromne zaplecze, mam nadzieję, że wszyscy i goście tej gali, i obsługa techniczna, i zawodnicy będą się czuli u nas komfortowo. Myślę, że te wszystkie czynniki spowodują, że ta gala będzie sukcesem i tak jak tutaj z Krystianem rozmawialiśmy, no takim celem oczywiście teraz się skupiamy, żeby ona wyszła jak najlepiej, ale jeżeli tak będzie, w co oczywiście wierzymy i po to to robimy, no to mam nadzieję, że będzie to wydarzenie cykliczne, bo też nie ukrywam, pomimo tego, że nasz region tutaj jest mocno rozwinięty pod kątem szkolenia różnych sportów walki, to jednak jeżeli chodzi o takie wydarzenia sportowe, już takie i medialne, i określonej rangi, jest taką trochę białą plamą w, na mapie naszego kraju. No i mam nadzieję, że uda nam się tą białą plamę wypełnić i stanie się to impreza cykliczna, a może też spowoduje, że więcej innych wydarzeń będzie miało tutaj miejsce, a na pewno obiekt w Karlinie jest doskonale przygotowany do organizacji tego typu imprez. Dziękuję.
Panie Marcinie, biała plama, biała plama na pewno zniknie, a jeżeli pan się chociaż trochę porozmawia na temat boksu, to zawsze jest ten debiut, a później jest jeden zero, pięć zero, dziesięć zero, trzydzieści zero. <laughs> I człowiek nie wie i mówi, dwadzieścia lat temu debiutowałem, kiedy to zleciało. Dziękujemy bardzo panu Marcinowi.
Dziękuję bardzo.
Teraz chciałem tutaj przejść do zawodnika Radomira. Powiem ci, że oglądałem ostatnio twoją walkę z, wiesz z kim, o tytuł mistrza Polski, z Czechem Osadanem. Powiem ci, że no, walka była naprawdę mocno emocjonująca i chcielibyśmy takich walk oglądać. Niestety przegrana. Powiedz mi, jak ty to odbierasz, tą przegraną.
Witam serdecznie. Przegraną odbieram tak, że dalej zasuwamy, dalej się przygotowujemy, robimy robotę, znajdujemy patent na niego, no i chcemy z nim wygrać po prostu. I czekamy na tą walkę. Teraz mamy kolejny przystanek w Karlinie. Dziękuję grupie Polsat Boxing Promotion za możliwość właśnie walki na, na gali Rockiego. No i co? Chcę tutaj przejść po prostu tego y, Tanzalczyka, Tanzalczyka i później zrewanżować się z tym Osadanem.
Posłuchaj, jak powiedziałeś, jest to kolejny, jest to kolejny y, przystanek w twojej karierze, ale tak widzę po tobie, że jednak no, ten Osadan trochę w głowie ci siedzi, no chyba chciałbyś się z nim zrewanżować, co?
No tak, na pewno chciałbym, żeby do tej walki doszło. No i czekam na to i chcę się zrewanżować.
No wydaje mi się, że to tutaj mamy tak zwanego samograja, tak? No mamy dwie walki do zrobienia, mamy rewanż z Manem i mamy twój rewanż z Osadanem. No dwóch obcokrajowców przyjechało do Polski i zabrało nam pasy, no chyba tak nie może być.
No i trzeba to rozwiązać.
No wydaje mi się, że kibice wszyscy chcieliby to obejrzeć i każdy byłby tym zainteresowany, więc tutaj z mojej strony, w strony włodarzy Polsat Boxing Promotion tutaj proszę z zawodnikami to załatwić i zorganizować to możliwie jak najszybciej, bo myślę, że cała pięściarska Polska na to czeka. No co chłopaki, to dziękuję wam bardzo w takim razie i przechodzimy do następnej części konferencji.
Dzięki bardzo.
Dziękujemy.